Cześć, a tematem dzisiejszego odcinka będzie przyprawa pieprz czarny mielony od Prymat. Jest to właśnie ten pieprz czarny, który teraz widzicie u siebie na ekranie. Jak sami widzicie, w tym konkretnym przypadku jest to paczka X X L, aż pięćdziesiąt gram w takiej paczce tego pieprzu czarnego mielonego znajdziemy. Jeżeli chodzi o opakowanie, jak sami widzicie tutaj dość tematycznie widzimy oczywiście zmielony pieprz. No i do czego taki pieprz można wykorzystywać? No zapewne wiecie, do różnego rodzaju potraw, między innymi są to mięsa, sałatki, ale również na przykład jajka czy inne tego typu dania. Oczywiście można praktycznie do wielu takich potraw taki pieprz czarny mielony stosować, również do ryb czy nawet sosów, a zatem szerokie zastosowanie tej przyprawy. Generalnie warto mieć tę przyprawę, czy też ten pieprz czarny mielony zawsze gdzieś tam w szufladzie, w kuchni, żeby móc go wykorzystać w razie potrzeby. Jak sami widzicie, tutaj też producent zaznacza, że jest to produkt pełny aromatu. No i tutaj oczywiście zioła i przyprawy. Jeżeli chodzi o inne aspekty, o których warto wiedzieć, o, to tak jak wcześniej zresztą wymieniłem, tutaj napisane mamy, że właśnie można stosować ten pieprz do mięs, zup, sosów, bulionów, marynat czy też serów. Ja osobiście do serów nie stosowałem, natomiast rzeczywiście do mięs, zup, sosów miałem przyjemność stosować. Jak najbardziej polecam. Powiem szczerze, że jest to mój ulubiony pieprz, a to z tego względu, że bardzo fajnie właśnie wyostrza smak. Jeżeli jesteście zainteresowani również do czego można taki pieprz wykorzystywać, to tutaj macie też napisane jakiś tam sposób na przygotowanie potraw z wykorzystaniem właśnie takiego pieprzu. Co do innych informacji, o których na pewno warto wspomnieć, no to tutaj macie nieco podanych informacji na temat składników. Pieprz, jest to oczywiście pieprz czarny mielony, natomiast to, to dość istotne. Ten produkt może zawierać zboża zawierające gluten, jaja, mleko, soję, gorczycę, seler, orzeszki ziemne. Bardzo ciekawe, że orzeszki ziemne tutaj znajdziemy. No i sezam, tak? Tak to wygląda, jeżeli chodzi właśnie o zawartość tego pieprzu, czy też zawartość tego opakowania pieprzu czarnego mielonego. No i tutaj na opakowaniu znajdziemy również właśnie informacje na temat kodu kreskowego, gramatury, terminu przydatności tego produktu. Ja jeszcze zaznaczę, że tutaj za pięćdziesiąt gram tego produktu. Zapłacimy w sklepie nieco ponad złotówkę, kilka, kilka złotych mniej więcej za taki, za taki pieprz X X L zapłacimy. Generalnie nie jest to jakoś specjalnie droga przyprawa, a zatem tak to mniej więcej wygląda, jeżeli chodzi o kwestie zewnętrzne. Natomiast ja już generalnie, tak jak wspomniałem wcześniej, korzystałem z tego pieprzu czarnego i pokażę Wam na przykładzie drugiego opakowania, jak to wygląda w środku. To opakowanie już jest otwarte, więc tego nie będę otwierał specjalnie na nagranie tego filmu. Tak to mniej więcej wygląda w środku, jeżeli chodzi o ten pieprz. Jak sami widzicie, dość fajnie się to prezentuje. Taki pieprz dość solidny, bym powiedział, sypki, prawda? Jeżeli sobie powąchamy, no to dość intensywnie rzeczywiście ten pieprz pachnie. Ja często mam tak, że po prostu jak, jak sobie powącham pieprz, to zaraz kicham, dlatego dość mocno tego pieprzu nie wąchałem, natomiast bardzo, bardzo przyjemnie, przyjemnie to wszystko pachnie. No i jeżeli chodzi o smak, oczywiście fajnie wyostrza. Polecam Wam jak najbardziej stosować sobie ten pieprz czarny do dań. A zatem tak to wszystko wygląda, jeżeli chodzi właśnie o pieprz czarny mielony prymat. Ja jak najbardziej polecam właśnie ten, ten pieprz czarny prymat. Tutaj jak najbardziej mogę spokojnie wystawić notę dziesięć na dziesięć, jeżeli chodzi właśnie o ten pieprz czarny mielony. Jestem natomiast ciekaw Waszej opinii w tym temacie. Dajcie mi znać w komentarzu, co Wy sądzicie na temat tego produktu. Generalnie zachęcam Was również do subskrypcji, do zostawienia polubienia pod filmem, a tymczasem to by było na tyle. Dzięki za obejrzenie tego nagrania do samego końca i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.